Ale nie aż tak wolno. Jeszcze raz.
No nie, za wolno.
Jeszcze raz, 3, 4.
Nie miałeś nabojów. Z pustego walił.
Co z tego? Salmon.
Z pustego i Salomon nie naleje. Dzisiaj o Salomonie było. Czytanie.
Kurczę!
Ile jest?
Po dwa, nie?
2-2?
No dawaj, Max.
Uuu, to teraz...
Wygrywasz połowę ciastka. A no ja się dzieliłem, ja się dzieliłem.
Walkowerem oddał. Szkoda, że tylko połowę.
Ja się dzieliłem, to on też nie musi podzielić? Nie musi. Ruszanie stóp jest.